Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marian Swacha. Ten sam czas. Wiersze wybrane. Niech przyjdzie noc urodzajnym deszczem milczenia. Uciszy mnie do głębi strunami starych gitar. Połączy niebo i ziemię, przytuli wspomnieniem do łez dumnym lotem sowy. Przebije puszkę dnia oszalałej planety i spocznie na nowoszowskiej łące. Tu odyńce i byki niech rozsiąpi swą muzykę na lasy i drogi, na klęczące pod amboną młodniki. Bym usłyszał szepty bliskich, których nie ma. Kroplą rosy oczyści ze zgiełku sprawy dnia, zaciemni do jutra. Granica. Napełniam sobą wnętrze dnia, zapiskiem oczywistości, szablonem do zamieszkania, wierzchołkiem góry lodowej w alkoholowej tęczy dla innych, nie dla siebie. A jednak tyle razy przechodzę na drugą stronę lustra mojego życia. Czasem to sen, czasem jawa, gdzie przestrzeń w promienie rozdzielam światełkiem dla siebie, czasami dla ciebie. Czy warto zatem oznaczać granice między stronami jednego życia, gdzie obie są prawdziwe tak samo?
Między słowa. Między słowa. Kiedy zwątpienie, że świat jeszcze istnieje. Między słowa, gdy go zbyt wiele i objąć nie sposób. Spragniony pisze, by dzień został przeżyty do ostatniego światła. I choć nastanie noc, ono jeszcze refleksem niebo wpław przepłynie, jak pohukiwania w lesie nabrzmiałym od echa. Opisuje ten sam kamień na naszej równinie, gdy nabiera tyle światła, że porywa go ciemność i rozbudza wrażenie ekstazy istnienia lub staje się taką skałą, o którą rozbija się morze. Czytam wiersz, bo wiem, że ktoś też chciał stanąć choć o jedno miejsce bliżej swego Boga. Czytał Bogdan Dmowski.